Komin zewnętrzny łączy się z króćcem wychodzącym z komina za pomocą trójnika i za pomocą przejścia. Jednościenny, system jednościenny, dwuścienny. Przejście pozwala połączyć te dwa systemy w taki sposób, że izolacja zostaje zabezpieczona i zakryta. W przypadku komina, który mierzy nie więcej niż 4 metry, wystarczy zamocować rury na takich oto wspornikach. W zależności od odległości od ściany mogą to być różne wsporniki. Jest ich kilka na naszej stronie, także do 70 cm można śmiało dopasować odpowiedni wspornik. Żeby zabezpieczyć przestrzeń, która powstaje w ścianie po wykonaniu otworu na tę rurę poziomą, możemy użyć takiego kołnierza stalowego, który ściska się, zabezpiecza tę przestrzeń. On ma 8 cm szerokości i bardzo ładnie zabezpiecza nam tą szczelinę w ścianie. Na trójniku mocujemy 3-4 rury maksymalnie. Wtedy nam wystarczą te dwa wsporniki. Pod trójnikiem znajduje się taka oto miska na sadzę z otworem odprowadzającym kondensat. Warto do tego króciutkiego króćca przymocować jeszcze rurkę, która będzie zbierać ten kondensat albo wodę deszczową w pojemniku. Zakończenie komina to może być po prostu zwykłe zakończenie tego typu lub któraś z nasad, o której mówiliśmy w poprzednim filmie. Jeśli Państwa komin ma nie więcej niż 4 metry wysokości, wystarczy użyć tego typu wsporników do zamocowania go do ściany. Ten wspornik ma kolor stali, bo jest zrobiony ze stali. Ten biały kolor to jest folia ochronna. Jeżeli jednak Wasz komin ma więcej niż 4 metry wysokości, konieczne będzie użycie podstawy fundamentowej. Podstawa fundamentowa pozwoli umocować go w sposób trwalszy i bezpieczniejszy do elewacji. My proponujemy tego typu podstawę fundamentową pośrednią, która jest mocowana do ściany na wspornikach i na której można zainstalować pozostałe elementy, takie jak trójnik, I kolejne rury. Trójnik zresztą można instalować i na górze, i na dole, poniżej tej podstawy. Jeżeli trójnik jest instalowany powyżej, poniżej możemy zainstalować miskę na sadzę i na kondensat, która umożliwia nam łatwe czyszczenie komina. Zwracam tylko uwagę na to, że wsporniki mocowane co 3 metry to jest specjalność firmy Technobis. Więc jeżeli kupujecie Państwo kominy z innej firmy, nie jesteśmy w stanie zagwarantować, że będą one wystarczająco silne. Innym sposobem mocowania czy wzmacniania komina jest podstawa fundamentowa mocowana na cokole, tak jak ta podstawa. Wystarczy zamocować ją na wymurowanym cokole i następnie można budować komin w górę. Jednak tego rodzaju podstawa fundamentowa nie pozwala na zamocowanie zdejmowanej miski na sadzę. Więc przy tego rodzaju podstawie potrzebne będzie zastosowanie dodatkowego elementu z wyczystką, takiego jak ten.